Zobacz, jaka ta antena tutaj jest, widzisz? Jaka konstrukcja anteny? Proszę. Podobna jak na Pałacu Kultury, nie? Jakoś. Ale mówię, nie ma wieżowca większego, wyższego od Pałacu Kultury. Tego z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątych lat Stalina. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć chyba, tak? Jak się nie mylę. Widzicie, jakie anteny. O, te anteny. Anteny coś znaczą, one nie są takie obojętne. Nie myślcie sobie. Ale patrzcie, jak strzykawka. Z igłą tak podobnie Pałac Kultury z daleka. Jeszcze tak pomniejszyć. No i teraz widzicie. Tak to wygląda. Warszawa Centrum. Ograniczony dostęp samochodów, przeważnie taksówki tylko. No najwięcej taksówek. Zdecydowanie taksówki przeważają. Mhm. No i są ryzykanci, bo inaczej jakby byli złapani, to kara. Mandaty, że przejeżdżają z silnikiem na benzynę przez centrum, gdzie jest ograniczenie. No widzicie, jak się porobiło. No to teraz już przystanek, to tu zakończę film. Roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego, końcówka września. Tak wygląda przejazd przez centrum Warszawy. Dobra, zakończ.